Słuchajcie, człowiek mniej więcej wygląda tak. Zapraszamy bliżej pana rycerza. Jesteśmy przygotowani do walki. Prawda? Proszę tutaj się odwrócić. Znaczy nie taki tępy wyraz twarzy, można się uśmiechnąć. Mamy hełm, przyłbica. Tu są zbroja, tarcza i miecz do walki. Z czym walczymy? Z szatanem. Walczymy z szatanem, który stara się nas skusić. Więc musimy być gotowi do walki. Dlatego, że szatan różnie atakuje. O, od tyłu, tak jest, tu. O. Tak, bronimy się. O, o, tak. Słuchajcie, no, czasami jest bardzo agresywny, tak jak ten. Ale człowiek też musi się bronić, ale no, no, też, no, też, tak, dobrze, no. Dobrze. Ale widzicie, diabeł jest przebiegły. Przebiegły, o, atakuje od tyłu, tak. Nie jest uczciwy. No, dobrze. Ale w końcu, jak człowiek jest silny, odpycha tego diabła i goni go tym mieczem. Goni go tym mieczem. Ale człowiek po takich walkach z tym diabłem, z pokusami, jest bardzo zmęczony, a jego zbroja niestety jest no już troszeczkę podniszczona. I sakrament pokuty jest tym momentem, kiedy my tą zbroję, Pan Jezus nam tą zbroję naprawia, umacnia nas, sprawdza, dodaje siły. Jesteśmy znowu gotowi do walki. Znowu jestem gotowy do tego, żeby stawić czoło szatanowi. A jak widzieliśmy, niestety szatan lubi atakować i często od tyłu i nieuczciwie, no wiadomo. Więc słuchajcie, jeżeli pozwolimy, że ta nasza zbroja przez dłuższy czas będzie nieodnawiana, to niestety będziemy coraz częściej przegrywać. Będziemy przegrywać tą walkę. A przecież chcemy wygrywać, bo chcemy być dobrzy. Wierzymy w to, że potrafimy tacy być.